Dzień dobry, ja jestem Pułkownik Lego i witam na moim kanale Legokracja. Dzisiaj chciałbym przedstawić model LEGO Caterham siedem sześćset dwadzieścia R. Numer katalogowy tego zestawu to dwa jeden trzy zero siedem. Został on wypuszczony w dwa tysiące szesnastym roku, już jest wycofany, nie jest dostępny w normalnej sprzedaży, ale można kupić na portalach aukcyjnych. Zestaw ten liczy siedemset siedemdziesiąt trzy elementy, co wydaje się być stosunkowo niedużo w porównaniu do modeli LEGO Ford Mustang bądź Aston Martin z serii Creator, nie wspominając już o modelach serii Technic takich jak Bugatti Chiron czy Lamborghini Sian. Niemniej w moim prywatnym rankingu ten model LEGO Caterham siedem sześćset dwadzieścia R jest co najmniej na równi z wymienionymi wcześniej modelami i uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych w ogóle modeli LEGO, jaki kiedykolwiek powstał. Nie wspomniałem jeszcze chyba, że jest to model serii Ideas, zatem robię to teraz i chciałbym złożyć wyrazy najszczerszego uznania, po prostu chapeau bas dla konstruktora, dla tego fana LEGO, który stworzył ten projekt. Szwajcarski scyzoryk amerykańskiego komandosa gotowy, zatem możemy przejść do unboxingu. Przycieramy jedną taśmę ochronną, drugą taśmę ochronną i w ten sposób dostajemy się do wnętrza, zacnego wnętrza tego oto pudełka. W środku znajduje się sześć woreczków z klockami, ponumerowanych w ten sposób, że są dwie jedynki, dwie dwójki i dwie trójki. Oraz dodatkowo oczywiście instrukcja, na szczęście nie zapakowana w oddzielną folię. A w samej instrukcji, poza oczywiście wskazówkami składania, znajdziemy również taki oto schemat z opisem poszczególnych elementów naszego modelu, a także grafiki, zdjęcia przedstawiające Caterhama, tak jak on prezentuje się w rzeczywistości. Dzięki temu już po złożeniu naszego modelu będziemy mogli ocenić, jak dobrze, w jakim stopniu odwzorowuje on prawdziwy model samochodu. No i oczywiście krótki rys historyczny dotyczący prezentowanego samochodu. Tak natomiast prezentuje się złożony model. No cóż, nie trzeba być fanem ani znawcą historii motoryzacji, aby stwierdzić, że wyjątkowo dobrze oddaje on realia prawdziwego modelu samochodu. To naprawdę niezwykłe, jak za pomocą jedynie siedmiuset siedemdziesięciu trzech elementów udało się wiernie odtworzyć rzeczywisty model samochodu. Chciałbym zauważyć, że moja sześcioletnia córka, której pokazałem ten model, a następnie pokazałem zdjęcia prawdziwego samochodu, w którym siedzieli ludzie, dziwiła się, jak to możliwe, że weszli oni do zabawkowego samochodu Lego. Ponadto należy podkreślić, że efekt ten udało się osiągnąć za pomocą zwykłych klocków, to znaczy nie ma tu żadnych specjalnych, dedykowanych klocków, jakoś specjalnie powyginanych.
Nie, to wszystko jest zbudowane za pomocą standardowych elementów LEGO. Tutaj możemy przyjrzeć się jednemu z bardziej charakterystycznych elementów każdego Caterhama, czyli rury wydechowej z prawej strony. Tak jak mówiłem, nie jest to żaden specjalny dedykowany klocek, ale w sposób bardzo umiejętny za pomocą kilku mniejszych elementów została stworzona rura wydechowa, tak jak w prawdziwym Caterhamie. To, co należy podkreślić, to że w modelu tym nie ma żadnych nalepek. Jest to coraz rzadziej spotkana sytuacja, chociażby można wymienić ostatni model LEGO Technic Ferrari, w którym tych nalepek są dziesiątki i co moim zdaniem działa bardzo in minus, jeżeli chodzi o tamten model. Tutaj natomiast tego problemu nie mamy. I wszystkie loga oraz napisy związane z klasycznym Caterhamem zostały po prostu nadrukowane, dzięki czemu możemy mieć nadzieję, że w przyszłości będą wyglądały tak samo dobrze, a nie będą żółkły, nie będą zdzierały się, nie będą krzywo nalepione. Z przodu nasz model prezentuje się równie dobrze jak z boku, tylko zastanawiam się, na ile tutaj jest zasługi LEGO, a na ile po prostu samego modelu źródłowego, czyli prawdziwego samochodu Caterham. Na pewno natomiast należy docenić to, że udało się to osiągnąć w tak kompaktowych wymiarach. Nasz model ma dwadzieścia osiem centymetrów długości oraz czternaście centymetrów szerokości. Zatem powinien zmieścić się na średniej wielkości półce bez potrzeby przemeblowywania całego mieszkania. Model ten wyposażony został w cztery takiej samej wielkości koła. Nad przednimi mamy takie charakterystyczne dla Caterhama czarne błotniki, natomiast tylne koła schowane zostały częściowo w nadkolach. Niesamowitą dbałość o detale w tym modelu możemy zauważyć po tym, kiedy zdejmiemy koła. Otóż kiedy tego dokonamy, to okaże się, że LEGO wyposażyło ten model w nadrukowane klocki imitujące hamulce tarczowe, co jest tym bardziej godne odnotowania, że przecież po złożeniu tego modelu tych elementów zasadniczo nie widać. Wydaje się, że również wnętrze prezentowanego modelu nie odbiega od rzeczywistego jego wyglądu. Są wskaźniki zegarowe, jest czarna kierownica, w ogóle wszystko jest zaznaczone na czarno. To, co ja bym tutaj zmienił, to dodałbym przezroczyste elementy w miejsce środkowego oraz bocznych lusterek. Dzięki temu ten model nabrał bardziej realistycznego charakteru również w zakresie wnętrza. Niemniej jednak należy podkreślić, że nie zapomniano o żadnym istotnym elemencie. Zatem mamy tutaj również trzy pedały, więc gaz, sprzęgło i hamulec, a także w kabinie kierowcy znalazła się gałka zmiany biegów oraz hamulec ręczny. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie ruchome oparcia foteli, bowiem być może jest to mały samochód, samochód dwuosobowy, ale ma to być samochód wygodny. I wydaje się, że już wszystko zostało powiedziane, ale nie, ponieważ to, co najciekawsze moim zdaniem w tym modelu, kryje się pod maską. Tak, to miejsce, gdzie znajduje się silnik i wszystkie przewody, a więc serce i układ krwionośny każdego samochodu sportowego. I w tym przypadku to serce jest piękne, z której strony na nie nie patrzeć. Ponieważ jak spojrzymy z drugiej strony, to zobaczymy kolejne tłoki, kolejne zawory, kolejne kable. I cóż, nie będę udawał, że na tym się znam, ale powiem to, co jest najistotniejsze. Bardzo mi się to podoba. Tył naszego modelu dbałością o detale nie odstępuje od reszty. Zatem mamy tu charakterystyczny układ świateł, mamy miejsce wlewu paliwa, mamy mniejszy i większy napis Caterham, zatem jest wszystko, co ma być i tak jak to jest w prawdziwym i jednym z najpiękniejszych sportowych samochodów na świecie.
Ale to jeszcze nie koniec atrakcji, no bo cóż, jak to samochód bez bagażnika? Otóż i nasz Caterham posiada bagażnik. A co wozimy w bagażniku? No jak to zwykle bywa, oczywiście pachołki. A do czego mogą nam służyć pachołki? No jak to? Jest to samochód sportowy, zatem jeżeli zjedzie do pit stopu, to mechanicy ustawiają go na tych pachołkach i na przykład zmieniają mu opony. Ja natomiast opon zmieniać mu nie będę, tylko po prostu poprzyglądam się chwilę temu wspaniałemu modelowi. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim subskrybentom za subskrypcję, zachęcam do subskrybowania kanału tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. No cóż, dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, no to Lego, cześć!